Dobra, ja sobie teraz filmuję, może pofilmuję pieska, czy nie?
Możesz pofilmować.
Dobra, czekaj no. Kręcić, czekaj no. Piesek, o mój Boże, jest morda pieska. Przecież kiedyś ja miałam filmik Zgładzimy całe miasto, czyli filmik o psie. Nie wiem, czy oglądałeś ten filmik, czy nie.
Nie, nie oglądałem.
To sobie wstukaj w YouTube'a mój filmik Zgładzimy całe miasto, czyli filmik o psie. I tam kobieta miała taką chikunię, piesek miał na imię Chikunia moja kochana, ojej. Tak się podniecała tym pieskiem, że to jest Chikunia jej kochana. I wiesz, jak to jest. I ten Zgładzimy całe miasto, czyli filmik o psie, to wiesz, była tam najpierw pokazana reklama w Długołęce, widziałam na billboardzie naprzeciwko tego McDonalda, to tam pisało Zgładzimy całe miasto i to była reklama gładzi szpachlowej. Znasz taką reklamę, czy nie?
Mhm.
To mi się podobało, bo ty wiesz, że ja jestem znana z gróźb karalnych, no nie?
Tak.
Wiesz, jak to jest, no i ten, no i jechałam autobusem w tym filmiku i tam była Chikunia moja i ta Chikunia moja strasznie przypominała tego psa tutaj, no.
Mhm.
No właśnie, no. Ten filmik nazwę Zgładzimy całe miasto 2. <laughs> Obejrzyj sobie. Boże, co on się tak do mnie przyczepił? Uuu.
Ten piesek się nazywa Robson.
Robson, o mój Boże. Zgładzimy całe miasto. <laughs> Że to była groźba karalna, no nie?
Tak.
Synu, najmilszy.
Robson, nie przeszkadzaj, idź do tyłu. Idź do babci.
Oj, oj, oj. Tu jest.
O, patrz, kto jedzie.
Kto, kto, kto? Kurwa! Kurwa, ja się wystraszyłam, po co żeś mi mówił?
Zgładzimy wszystkich niebieskich, nie?
Zgładzimy wszystkich niebieskich, tak możemy nazwać ten filmik. Szczerze, ja sobie pomyślałam, że ty mi jakieś dziecko wiesz, że naprawdę masz jakąś żonę i wiesz, jak to jest, no, poważnie. Bo wiesz, facet może się wyprzeć obrączki, ale żony się w sercu nigdy nie wyprze, prawda?
Tak, tak jak mówisz.
Więc myślę, że ty też masz jakąś swoją panią riderową chyba, czy nie?
Aj, socjotechniko, długo by to tłumaczyć.
Że nie masz żadnej?
Wiesz, że jestem samotny jeździec.
Aha.
Jestem rider.
Tak, dokładnie. Ten filmik nakręcam dla mam z dobramama.pl.
Night Rider.
Tak, dokładnie. Na pierwszy masz night, ale ja cię wołam z drugiego, rider. Rozumiesz, o co się rozchodzi.
Dokładnie.
Night Rider.
To są już Sołtysowice, o ile dobrze kojarzę.
No już dojeżdżamy.
Właśnie, Ledycka, pamiętam. Kiedyś ulotki roznosiłam.
No to za jakieś 20 minut będziesz miała, 25.
Mhm. O kurwa, jechali znowu, widziałeś?
Znowu widzisz, gdzie oni tak jadą.
Kurwa. O mój Boże. To ja, Boże.
To jak ty masz te teraz przejazdy?
No normalnie, 50% ulgi czy jakoś tak.
Aha, czyli płacisz tam praktycznie grosze, tak?
Tak, tak, grosze płacę.
No to przynajmniej tyle dobrze, nie?
Tyle dobrze.
Już nie będzie windykacji za podróże.
Tak, ale ja i tak ich nie lubię. Zresztą jesteśmy na wizji, na filmie, wiesz.
A, to takich rzeczy się nie ujawnia.
Tak. Pracuję jako kanał, sobie wyobraź. O, no nie?
Tak.
Może kiedyś odwiedzimy tatusia Piotrusia, co ty na to? Chyba żeś mu...
Próbowałeś dzwonić do niego, czy nie?
Próbowałam dzwonić, ale nie odbiera.
Nie wiem, czy mnie przyjmie.
Myślę, że cię przyjmie jako syna.
Czy się nie wyrzeknie mnie.
Myślę, że cię przyjmie jako syna, bo jak mnie kocha, rozumiesz, że coś w zasadzie, bo powiedział, że zostawił mnie dla mojego dobra. No i miał gościu rację, bo ja byłam taka jak Stella z Winx. Rozumiesz, co się rozchodzi, jeżeli wiesz, to Stella z Winx, no. Kiedyś tu był komin, ale ten komin wyburzyli. Pamiętasz chyba komin, czy nie?
Nie. Znaczy to tam w tym młynie, tak?
Tu, tutaj był właśnie tutaj w tym miejscu tu stał ten komin.
Czy tutaj?
Gdzieś tu około tego miejsca, ale został wyburzony. Naprawdę nienawidzę, jak ktoś burzy kominy. Ja lubię najbardziej, jak stoi samotny komin, taki jeden, bo taki samotny jak ja, bo ja jestem samotna. Ich bin alleine, für immer alleine. Ich bleib mein ganzes Leben lang alleine. Smutne to, czy nie? Czy do mnie pasuje?
Pasuję do ciebie.
Patrz, ty samotny Night Rider, ja to samotniczka jestem.
Oj. Samotna socjotechnika.
Tak, dokładnie.
Słuchaj, to gdzie ta stacja? Gdzie tutaj? To tutaj jest chyba, tak?
No gdzieś tutaj jest, tak, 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 tak.
Tutaj, chyba tam, tak?
Chociaż możesz mnie na psie pole podrzucić, to sobie na psie pole pójdę.
No to gdzie wolisz?
Na psie pole.
Dobra.
Lepszy diabeł znany niż nieznany. Tam masz bynajmniej się gdzie zatrzymać, wiesz jak to jest.
No to tutaj też w sumie teraz mogło być wysiąść, nie?
Nie, nie, ja nie lubię sołtysowić. Skojarzmy się z brudnym sołtysem ze wsi, wiesz jak to jest.
Dobra. To tam pod Lidlem cię wysadzę.
Śmierdząca.
Może być?
Tak, może być, śmierdząca wiocha buraczana. A jak tam dam cię dzisiaj?
W porządku. Może zadzwonimy do Damcia.
Dobra. Daj go na głos.
Dobry pomysł, nie? Dam go na głos.
Tylko wiesz, nie pytaj się o pewne rzeczy, wiesz jakie. Tylko niech on też twojego imienia nie wymawia. Bo jak Rider to Rider, nie Night, no nie?
Tak. Dam na głośnik.
Właśnie. <laughs>
Fajne mam zdjęcie Damcia?
O, fajne. Nie odbiera. Nie odbiera.
Może jest zajęty.
Po sygnale nagraj wiadomość.
No moje zdjęcie sobie wklepałeś, czy nie?
Nie, twojego nie ma.
Aha, no i dobrze, i nie miej.
O, coś pojechało.
A to Szczebnica, kurwa, jak ja Trzebnicy nienawidzę, kurwa.
Zdjęcie.
Trzebnica pierdolona, czy Wiszni Małej, kurwa, jak ja tych rejonów nienawidzę.
Ty masz pęknięty ekran?
Tak, mam pęknięty ekran, ale tylko na tym telefonie, bo takiego kupiłam.
Jak konio.
No i dobrze.
Konio też ma pękniętą szybkę.
No i dobrze. Ale to nie ja to rozumiem, ja już takiego kupiłam, rozumiesz, o co się rozchodzi, tak.
Aha, kupiłaś takiego, nie.
Najlepiej używańca sobie kupić, a potem, bo mi to nie przeszkadza, no, no. Ten filmik nazwę Zgładzimy całe miasto dwa, Boże. Ale tylko trzymasz jak dziecko, naprawdę.
No to jest moje dziecko, twój wnuk.
Pofilmuję dziecko, tak. Nie bój się, ciebie nie filmuję.
Mhm.
Miej zaufanie do biednej socjotechniki.
Mam zaufanie.
To jak w niedzielę się umawiamy na jakąś zabawę w hangar, czy na jakieś kawki, niby ploty?
Wiesz co?
Mhm.
Nie wiem, porozmawiamy z Damciem jeszcze, zobaczymy jak wszyscy będą wolni, to możemy gdzieś tam się spotkać na chwilę.
Właśnie. A czytałeś ten post o stopie cukrzyka mojej, czy nie?
Nie.
Mhm.
I co tam pisałaś?
O stopie cukrzyka, że jak miałam proces, to mnie się zaczęło od tego procesu stopa cukrzyka. I tamtej pory mnie prześladuje. Mówiłam ci to, przecież ty chyba sam widzisz, że czasem ledwo chodzę, czy nie?
No, mówiłaś.
Tak.
No ale co stopa cukrzyka to nie jest tak, że tam stopa gnije czy coś?
Nie wiem, ja to sobie tak nazwałam po swojemu, to jest tak samo jak każdy swoje choroby nazywa jak chce. Tak jak Mandaryna nazwała swoją przyjaciółką swoją chorobę cukrzycę, czy coś takiego, bo ona cierpi na cukrzycę. Wiesz o tym, czy nie?
Ta żona Wiśniewskiego, tak?
Tak, była żona Wiśniewskiego. Przecież oni nazwali swoje dzieci Xavier i Fabien. A ja swojego syna nazwałam Night Rider. Przecież ja wolę mówić na syna Rider niż Night Rider. Bo night to znaczy noc, wiesz o tym.
Albo Last Rider, ostatni kierowca, nie?
Tak.
Też może było być fajne.
Last Rider? Ostatni kierowca? Czemu ostatni kierowca? Przecież kierowców jest dużo. Nie ten, to inny. Rozumiesz, o co się rozchodzi, no.
Mam nadzieję, że mi filmik głosu znowu nie będzie ten, bo jak się wścieknę, to mu dubbing zrobię, wiesz jak to jest.
A co, nie nagrywał głosu?
Nie, nagrywa głos, tylko jak zatkam głośnik, rozumiesz, że coś rozchodzi ręką niechcący czy palcem, to wiesz jak to robi, nie nagrywa głosu, no.
To tak strzela. No, no.
To jest już moja gacha z mojej strony. Ale szczerze, ja sobie myślałam, że ty mi jakieś dziecko wieziesz.
Widzisz, jak cię zaskoczyłem?
No. To jesteś wujek Antoni, Boże!
I co sobie myślałaś?
Antoni!
Pewnie nie mogłaś się skupić, tylko myślałaś cały czas o tym.
Nie, nie myślałam o tym. A ty sobie myślisz, że zazdrosna byłam? Że Ryder sobie ułożył życie z inną niż ze mną? <laughs> Kurwa, dajemy jaja były! Przecież ja ci życzę, Rajdu, szczęścia.
Musiałabyś mi wtedy dać błogosławieństwo swoje.
Tak, dałabym ci błogosławieństwo. Myślisz sobie, że nie?
Zobaczymy, może poszukamy kiedyś jakąś rajderową. Może na cmentarzu spotkamy.
Właśnie. O właśnie.
O.
Wolontariuszkę jakąś.
No.
Rajdunio kochane moje, mój synaczek kochany. Masz czas, żeby jeszcze sobie pogadać, czy już potem będziesz odjeżdżał?
Wiesz co, ty już powinnaś iść, bo żebyś zdążyła, bo jak on jest pół do, już jest ponad 10 po, wiesz, tam jeszcze musisz dojść, przez ten tunel przejść.
Zdążę. Tak.
A wiesz, on czasami też szybciej może przyjechać parę minut.
Gdzie tam? Nie przyjechał nigdy szybciej parę minut.
Nie?
On jeszcze opóźniony jest, głupia windykacja.
Tam można skręcić? Można chyba.
Nie wiem, nie znam się na tej drodze, to nie moja trasa.
Można. No dobra, to
Jakbyś mnie się pytał o trasę Twardogóra, Dobroszyce, Stępiń, Borowa, Bielawa, Raków i te pierdoły, rozumiem, że co się rozchodzi, to bym mogła cię pokierować, ale tak to wiesz.
Mhm.
Kurwa, ten autobus 130 też mi kurwa bokiem wychodzi. Dzisiaj się dosyć do niego nagapiłam, jeżeli wiesz, o czym mówię.
No. To zaśpiewaj jeszcze wnuczkowi Ich bin alleine.
Ich bin alleine, für immer alleine. Ich bleib mein ganzes Leben lang alleine. Może ty się też tego nauczysz i będziesz to tak śpiewał.
No niemieckiego nie umiem.
Aha.
No to widzisz, zauważyłem, dobra jesteś, po niemiecku dużo trafisz, po angielsku też.
Jaki znasz? Nie, angielski tak nie często. Zresztą ja czasem gubię wątek z języka niemieckiego i znowu nie jestem taka dobra. Kiedyś byłam dobra, ale jak korzystałam z tych całych, wiesz, Wikipediów, rozumiesz, o co się rozchodzi, to...
Ale sama się uczyłaś, czy gdzieś w szkole jakiejś?
Sama, ja nie lubię szkoły. Szkoła to dla mnie biruta śmierdząca, kurwa. Jeśli wiesz, to była biruta. Najlepsza uczennica, kochanka tego Marcina Borowicza. Wiesz, co to jest, kurwa, z tego. Nie z dziadów, tylko z tego. Syzyfowe prace. Wiesz, jak to jest, no, no. Nigdy nie lubiłam szkoły. Nigdy nienawidziłam chodzić do szkoły, kurwa. Ja zawsze byłam wyrzutkiem. Rozumiesz, o co się rozchodzi.
Rozumiem. Mówili na ciebie choinka.
Tak, i nie tylko.
Bo taka wysoka byłam zawsze. Przecież ja mam 1,92 m wzrostu, nie widać?
No nie widać.
A ile byś mi dał?
Nic. 1,72 m.
1,72 m, dziękuję ci bardzo, ja nie lubię tego wzrostu. Ja mam więcej, 1,78 m, mówiłam ci to. Zresztą ty masz podobno 1,86 m, a jesteś prawie mojego wzrostu, no to widzisz.
Tak. No, widzę, widzę.
No. Co ja aż taka, nawet taką małą wyglądam? No ja wiem, że jestem gruba obecnie, ale wiesz, jak to jest, no, no.
Słyszycie tu, albo dobra, tam sobie na parking można wjechać.
Można sobie wjechać, no, no. Ale masz dzidzię fajną.
Wiesz?
Która to godzina? Czekaj, no to już włączam ten filmik.
No jest 15.